Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki, znasz mnie pewnie jako twórcę elitarnej grupy szkoleniowej i postanowiłem zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie zrobiłem, a mianowicie z powrotem ożywić kanał Multi95, kiedyś się nazywał trochę inaczej i w zasadzie zaniechałem tutaj robienia filmów, ponieważ miałem jakieś takie trochę problemy nie tyle z prawami autorskimi, co po prostu jeden gościu zastrzegł sobie słowo kluczowe, opisujące dość dokładnie testy do policji, no i tam zaczął mnie trochę szarpać przez prawników. No, natomiast pewnie zauważyłeś, że od pewnego czasu powróciły jakieś moje stare produkcje, które dałem na niepubliczne lub dałem na prywatne, ale siłą rzeczy część materiału się zdezaktualizowała i już nie chcę, że tak powiem, jakiegoś starocia wpychać, tym bardziej, że czasami się posługuję tym słowem kluczowym, które gość sobie tam zastrzegł gdzieś. Natomiast, no, w zasadzie chciałbym się Ciebie zapytać, czy uważasz, że ma sens ciągnięcie dwóch kanałów, czy skupić się na tym jednym kanale, w którym robię jako Multiguru, czyli kanał Elitarna Szkoleniowa. No chętnie tutaj zasięgnąłbym Twojej opinii. Oczywiście zrób to w komentarzu do tego wideo. Natomiast bardzo dużo się ostatnio w naszej polskiej policji dzieje. Jeżeli masz na kogoś liczyć, to <laughs> licz niestety na siebie. Często są takie sytuacje, że przełożeni nie stają po stronie policjanta i od razu zwalniają tam pod jakimś byle jakim pretekstem. Najpierw zawieszają, potem zwalniają ze służby. I ostatnio przeczytałem, że 10 policjantów z województwa lubuskiego, którzy brali udział w jakiejś tam branżowej imprezie, czy w branżowym spotkaniu w Świnoujściu, wtedy co wypadł przez okno ten antyterrorysta i zostali w jakimś trybie pilnym zwolnieni i teraz wygrali chyba w sądzie pracy, czy tam w jakimś innym i te sądy jakoś przywróciły ich do służby. Na pewno no, nie było to łatwe, trudno powiedzieć, czy to są te same stanowiska, czy inne stanowiska, natomiast no, zabawa polega tu na tym, że równie dobrze Cię może to spotkać kiedyś, że stanie się coś, nazwijmy to złego, a pies z kulawą nogą za tobą się nie stawi, prawda? Wszyscy Będą odrzucali ten problem od siebie, ukarany policjant, do widzenia ze służby, problem rozwiązany. Natomiast wracając do tych spraw praw autorskich, na kanale Multi, sorry, nie na kanale Multi, tylko na kanale Elitarna Szkoleniowa, w tą środę chcę zrobić taką transmisję live'a na żywo, poruszę trochę problem tych praw autorskich, bo tak naprawdę praw do prawdziwego testu multi nie ma nikt, ale znalazłem to już niejako na papierze, natomiast wszelakie zastrzeżenia dotyczące słowa multi i coś tam, coś tam, elekt, prawda, to są jakieś tam zastrzeżenia dotyczące szkoleń, prawda, dotyczące czegoś tam innego, dokładnie na zasadzie jak Biedronka, to nie jest zastrzeżeniem dla słowa Biedronka wszystkich Biedronek świata, tylko powiedzmy dla jakiejś sieci handlowej, czy sprzedaży detalicznej w marketach, prawda? Także jeszcze raz Cię proszę o jakiś komentarz, szczególnie czy mam ciągnąć dwa kanały i od czasu do czasu robić wrzutkę z jakiegoś fajnego materiału, czy po prostu skupić się na jednym, elitarna szkoleniowa. Natomiast żal mi tego kanału troszeczkę. To był pierwszy, a w zasadzie drugi kanał, na którym poruszyłem, znaczy pierwszy, na którym poruszyłem tylko tematykę policyjną, natomiast parę jakichś tam byle jakich filmów pokazało się na kanale Lekarz Medycyny Pracy, no i teraz oczywiście na Elitarnej Szkoleniowej, także na tym kończę. Mówił Twój multiguru Darek Kraśnicki z Wrocławia i proszę Cię o komentarz, czy ciągnąć dwa kanały, czy ciągnąć na dwa baty, czy tylko na jednego.